W tym odcinku poznasz 10 skutecznych kanałów pozyskiwania klientów przez deweloperów. Opowiem Ci o kanałach marketingowych, które możesz wdrożyć u siebie, jeżeli planujesz sprzedaż lub prowadzisz sprzedaż inwestycji deweloperskiej.
Kanał wspiera netby, agencja marketingowa dla deweloperów.
Cześć, nazywam się Michał Stachowiak i zapraszam Cię do odcinka Jak pozyskiwać klientów jako deweloper 10 sprawdzonych sposobów. Na co dzień prowadzę agencję netby, gdzie zajmujemy się marketingiem dla deweloperów. Mieliśmy przyjemność pracować już przy 130 inwestycjach deweloperskich. Dla przypomnienia, na tym kanale poruszamy tematy związane z marketingiem i sprzedażą w branży deweloperskiej w zrozumiały, w prosty sposób. Zacznę od tego, dlaczego w ogóle warto testować, dywersyfikować i sprawdzać różne kanały sprzedaży, pozyskiwania klientów w Twojej branży. Być może masz taką teraz myśl, że ok, poprzednią inwestycję sprzedawałem przez Otodom, przez banery i klienci się znaleźli, nie było z tym w ogóle problemu. Tylko że teraz czasy troszeczkę się zmieniły, deweloperzy pozyskują klientów w różny sposób, no i też ta konkurencja może być wyższa i też to, co ja obserwuję u naszych klientów, ona jest rzeczywiście wyższa, a koszty marketingu rosną, tak? Koszty dodawania ogłoszeń na portale czy koszty reklam cały czas rosną. Więc taki pierwszy punkt, dlaczego w ogóle warto testować inne kanały pozyskiwania klientów, jest taki, że możemy znaleźć kanał, który będzie miał ten koszt niższy, tak? Będzie miał niższy koszt pozyskania klienta, co też sprawi, że takiej skali całej inwestycji, czyli załóżmy, że Twoją inwestycję sprzedajesz przez półtorej roku, no to w skali tego półtorej roku możesz naprawdę dużo zaoszczędzić, mając tańsze kanały pozyskiwania klientów, tak? Przez to też po prostu możesz uzyskać wyższą marżę na Twojej inwestycji, na Twoich nieruchomościach. Drugi punkt, o którym chciałem powiedzieć, to jest szybsza sprzedaż i też dotarcie do większej ilości osób. Bo zobacz, może jesteś na początku inwestycji i potrzebujesz bardzo szybko zrealizować przedsprzedaż, sprzedać kilka pierwszych lokali, żeby na przykład móc uzyskać finansowanie, tak, na tą inwestycję. No i tutaj na początku chcesz właśnie jak najszybciej dotrzeć do dużej ilości klientów i pozyskać jak najwięcej leadów. I to też może być drugi powód, dlaczego warto wdrożyć kilka kanałów sprzedaży, no żeby po prostu przyspieszyć tą pierwszą sprzedaż. Trzeci punkt, o którym chciałem powiedzieć, to jest po prostu skala sprzedaży. Niektórzy deweloperzy tworzą po prostu już tak duże inwestycje, że po prostu potrzebują więcej leadów z większej ilości kanałów sprzedaży. Tak? Dlaczego? Dlatego przy większych inwestycjach czasem niemożliwym staje się sprzedaż w założonym tempie przez ciebie, na przykład tylko przez portale ogłoszeniowe. Tak? To może być niemożliwe.
I dlatego potrzebujemy więcej kanałów sprzedaży, więcej kanałów pozyskiwania klientów. No i taki czwarty punkt, który chciałem poruszyć, to jest bezpieczeństwo. No bo może się tak zdarzyć, że całą sprzedaż opieramy tylko o jeden kanał. Załóżmy sobie, że to będzie reklama na Facebooku. No i Facebook zdecyduje, że zablokuje nam konto reklamowe, czy też zablokuje nam nasz profil. Jeżeli opieramy się tylko na Facebooku, tylko na tym jednym kanale, no to nagle zostajemy bez sprzedaży, nie mamy źródła nowych klientów. No i tutaj rodzi się oczywiście problem, dlatego ważna jest właśnie dywersyfikacja tych kanałów sprzedaży i zaraz ja te kanały właśnie przedstawię. Przejdziemy sobie teraz przez 10 najpopularniejszych kanałów sprzedaży, które ja też zaobserwowałem u moich klientów i w każdym z tych kanałów troszeczkę go omówię oraz też podam wskaźniki, jakie warto mierzyć. No bo zobacz, jeżeli chcesz dążyć do efektywności, chcesz mieć jak najlepszy, jak najbardziej efektywny kanał sprzedaży, no to musisz mieć pewne dane, żeby to ocenić, tak? Który kanał jest lepszy, który pozyskuje więcej klientów i który jest dla Ciebie tańszy. Dlatego też przy każdym kanale będę podawał Ci takie wskaźniki, które warto mierzyć. Pierwszy kanał sprzedaży to oczywiście portale ogłoszeniowe. Jest to na pewno dla Ciebie oczywiste. To, co mogę Ci dodać, to znaleźć też lokalny portal ogłoszeniowy, na przykład u nas w Trójmieście mamy trójmiasto.pl i tam jest też zakładka nieruchomości. Rozmawiałem z deweloperami z Trójmiasta i już kilku mi powiedziało, że u nich ten portal bardzo dobrze się sprawdza. Jeżeli nie jesteś z Trójmiasta, no to może jest jakiś inny lokalny portal u Ciebie po prostu w mieście czy w regionie. I teraz co mierzyć przy portalach ogłoszeniowych, aby sprawdzić właśnie efektywność tego kanału? Na początek najprościej oczywiście mierzyć takie trzy wskaźniki, czyli wydany budżet na promocję Twojej inwestycji, czyli po prostu ile płacisz za ogłoszenia, na przykład w skali miesiąca, ile pozyskałeś klientów przez ten dany kanał, przez te portale ogłoszeniowe, no i oczywiście to dzielisz przez siebie i wychodzi Ci, jaki jest koszt pozyskania klienta, czy też pozyskania leada z tego kanału. Drugi kanał sprzedaży jest to strona internetowa, na pewno też taki oczywisty kanał sprzedaży, ale musisz wiedzieć, że jest to główne miejsce, które odwiedzą Twoi klienci na różnych etapach procesu zakupowego. Jeżeli dopiero poszukują jakiejś inwestycji, to będą przeglądać różne strony deweloperów w okolicy, a jeżeli już są na etapie podejmowania decyzji, no to będą skupiać się właśnie na konkretnych lokalach, będą analizować lokale na Twojej stronie internetowej. Będzie ona im towarzyszyć przez cały proces zakupowy, więc jest niezwykle ważne. No i jakie wskaźniki mierzyć na stronie internetowej? Przede wszystkim konwersję, czyli liczba kontaktów, tak? Liczba na przykład formularzy kontaktowych, która została wysłana ze strony, podzielona przez liczbę odwiedzających Twoją stronę internetową. I zauważ, że jeżeli Twoja konwersja aktualnie wynosi 1%, tak, czy też 2%, a tą konwersję podwyższymy do 2 czy do 4%, tworząc właśnie dobrą, skuteczną stronę internetową, no to pozyskujesz dwukrotnie więcej zapytań, tak? Więc jest to też bardzo ważna rzecz. No i drugi wskaźnik, który możesz mierzyć, to jest po prostu liczba leadów ze strony internetowej. Trzeci kanał pozyskiwania klientów to jest biuro nieruchomości. Ja zauważyłem u deweloperów takie dwie formy współpracy z biurem. Pierwsza z nich to oddajemy całą sprzedaż do biura nieruchomości, a druga forma to jest oddajemy tylko część sprzedaży do biura nieruchomości i równolegle prowadzimy własną sprzedaż. Według mnie opcja druga jest bezpieczniejsza, bo możemy sobie porównać koszty pozyskania klienta, koszty sprzedaży, no i też efektywność, tak, tego kanału sprzedaży. Co warto mierzyć przy pośredniku, przy biurze nieruchomości? Przede wszystkim jaki budżet musimy wydać na danego pośrednika, jaki jest koszt pozyskania potencjalnego klienta czy też leada, jaki jest przede wszystkim koszt sprzedaży, no i czy w ogóle ta sprzedaż jest z tym biurem nieruchomości, z tym pośrednikiem. Czwarty kanał pozyskiwania klientów to są kampanie Facebook Ads, obecnie bardzo popularne wśród deweloperów i cechy takiej kampanii no to przede wszystkim nasza reklama pokazuje się czy to na Facebooku, czy też na Instagramie. Jest to reklama w formie wizualnej, mamy tam grafikę, tekst, mamy też może wideo, zależy jaką kampanię stworzymy. No i druga cecha jest taka, że to my docieramy do klienta, tak? Czyli jeżeli Facebook uzna, że dany klient jest w obrębie zainteresowania nieruchomości, czy też innych podobnych zainteresowań, to my możemy do tego klienta dotrzeć, oczywiście też w ramach jakiejś lokalizacji, której poszukujemy, tak? Czyli na przykład 20 km w obrębie Twojej inwestycji, czyli to my docieramy do klienta. Kolejna forma reklamy to są kampanie remarketingowe, czyli jeżeli jakaś osoba była na naszej stronie internetowej, no to my możemy tą reklamą do niego dotrzeć, może ta reklama mu się przez jakiś czas pojawiać, więc jest to bardzo fajna, skuteczna forma reklamy. I taka ostatnia cecha tej kampanii to są dość niskie koszty pozyskania leada w porównaniu do innych form pozyskiwania klientów. Oczywiście te leady nie zawsze są takiej samej jakości jak na przykład z Google Ads, o której za chwilę powiem, jednak są to naprawdę fajne leady, tylko że trzeba po prostu do tych osób zadzwonić, trzeba się z nimi skontaktować. Co warto mierzyć przy kampaniach Facebook Ads? Przede wszystkim budżet, koszt pozyskania leada, no i oczywiście liczbę leadów. Piąty kanał pozyskiwania klientów to są kampanie Google Ads. Mam konkretnie na myśli kampanię Google Ads Search. Są to kampanie, które są to właściwie reklamy, które pokazują się w wyszukiwarce po wpisaniu danej frazy. Przykładowo, jeżeli wpiszesz teraz w wyszukiwarkę domy na sprzedaż pod Warszawą od dewelopera albo mieszkania na sprzedaż Białołęka, no to pierwsze 3-4 wyniki wyszukiwania będą sponsorowane. I tam właśnie może się pojawić też Twoja inwestycja, jeżeli zastosujesz kampanię Google Ads. Jaka jest cecha tych kampanii? Przede wszystkim docieramy do klienta w momencie, kiedy on wyszukuje danej frazy, kiedy on ma czas, szuka właśnie nieruchomości. Druga rzecz jest taka, że płacimy dopiero za kliknięcie, czyli płacimy za tą kampanię dopiero, kiedy ktoś kliknie w nasz link. Trzecia cecha tej kampanii, leady z tej kampanii są bardzo dobre, jednak są też droższe niż w przypadku na przykład Facebook Ads. Co warto mierzyć? Przede wszystkim budżet, przede wszystkim liczbę leadów i koszt pozyskania leada. Szósty kanał pozyskiwania klientów to są targi mieszkaniowe, targi mieszkań i domów. Na pewno w Twojej okolicy co jakiś czas są takie wydarzenia organizowane. Zazwyczaj one są na wiosnę i na jesień. U nas na przykład w Trójmieście będą takie targi we wrześniu i jest to też fajna opcja, jeżeli masz aktualnie inwestycje w sprzedaży, żeby na takich targach się pojawić, bo są tam oczywiście Twoi klienci, którzy szukają nieruchomości. I co warto mierzyć na takich targach? Przede wszystkim jaki jest budżet, tak? Ile wydaliśmy, żeby mieć tam stoisko, czy też żeby się tam wystawić, ile pozyskaliśmy potencjalnych klientów, no i jaki jest koszt za potencjalnego klienta. Siódmy kanał pozyskiwania klientów to są bazy mailingowe czy też e-mail marketing. Zwróć uwagę, że baza mailingowa, jeżeli masz na przykład bazę 1000, 2000 czy 3000 potencjalnych klientów, to jest niezwykle wartościowe aktywo w Twojej firmie. No bo zobacz, może część z tych ludzi nie jest gotowa teraz do zakupu, ale na przykład zapisali się, bo planują, że za 2 lata będą chcieli kupić. No i do tej bazy, na przykład jeżeli planujesz przedsprzedaż, możesz praktycznie zerowym kosztem, albo powiedzmy bardzo niskim kosztem, przygotować kampanię mailingową, no i poinformować ich o sprzedaży, że są jakby pierwszymi osobami, którzy dowiedzą się o przedsprzedaży tej inwestycji. No i mając odpowiedniej wielkości bazę i stosując odpowiednie kampanie, to już na takiej bazie możesz zrealizować przedsprzedaż właściwie praktycznie bezkosztowo, więc jest to niezwykle ważne aktywo. Druga rzecz jest taka, że możemy budować świadomość marki wśród tej grupy osób. Możemy regularnie wysyłać im newslettery, aktualności z budowy, czy też jakieś informacje, aby właśnie podtrzymywać naszą markę, nasze inwestycje w świadomości, przypominać o sobie potencjalnym klientom. Możemy mówić też o promocjach. Na przykład jeżeli masz w danym miesiącu promocję, załóżmy na mieszkania trzypokojowe, to możesz do takiej bazy wysłać mailing, możesz ich poinformować właśnie o tej promocji. No i przede wszystkim jest to Twoje własne źródło kontaktów potencjalnych klientów, które należy tylko i wyłącznie do Twojej firmy.
A nie tak jak w przypadku czy też portali ogłoszeniowych, czy też kampanii reklamowych, że ci klienci de facto nie należą do nas, tylko Facebook udostępnia im informacje, tak, o tych potencjalnych klientach. No i jest to przede wszystkim Twoja własność, Twoja baza potencjalnych klientów, jest to Twoje aktywo w firmie. Jakie wskaźniki mierzyć? Tutaj troszeczkę inaczej, bo mierzymy wielkość bazy mailingowej, żebyśmy mogli sobie zestawić, czy ona na przykład z miesiąca na miesiąc wzrasta. Drugi wskaźnik to jest open rate, tak? Czyli jeżeli wysyłamy kampanię do tej bazy, to musimy sobie sprawdzić, jaki jest wskaźnik otwarć danych maili. Jeżeli on jest powyżej 50%, 60%, to jest naprawdę fajna kampania. No i trzeci wskaźnik, który możemy mierzyć, to jest liczba, czy też procent właściwie użytkowników, którzy kliknęli w link. Jeżeli w mailu umieszczasz link na przykład do oferty czy do Twojej strony internetowej, no to możesz zmierzyć, ile osób kliknęło w ten link. Ósmy kanał pozyskiwania klientów to są dni otwarte. Jest to naprawdę skuteczna forma pozyskiwania klientów. Jakie są cechy tych dni otwartych? No przede wszystkim pojawiają się na nich osoby, które są już bardzo blisko tej decyzji zakupowej, blisko zakupu. Druga taka cecha to możemy tych klientów przede wszystkim zmotywować do zakupu, na przykład stosując jakieś specjalne promocje, które są dostępne tylko na dniach otwartych. No i trzecia taka zaleta to jest możliwość ich organizacji cyklicznie. Nie jest to wydarzenie, które możemy organizować raz w roku, czy tylko raz na danej inwestycji. Niektórzy nasi klienci organizują je raz w miesiącu, a nawet raz na 2 tygodnie i na każdych z tych dni otwartych finalnie domykają sprzedaże. Jakie wskaźniki mierzyć? Przede wszystkim ile osób pojawiło się na dniu otwartym, ile rozmów sprzedażowych przeprowadziłeś na tym dniu otwartym, no i jaki był koszt w ogóle zorganizowania takiego dnia otwartego. Dziewiąty kanał pozyskiwania klientów to są social media i wcześniej rozmawialiśmy o kampaniach Facebook Ads czy też Google Ads, ale tutaj mam na myśli bardziej takie prowadzenie profilu na Facebooku czy też na Instagramie, informowanie klientów o aktualnościach, budowanie relacji właśnie z klientami przez social media. Możesz to robić właśnie na Facebooku czy też na Instagramie, możesz informować o postępach z budowy czy też o promocjach na Insta Stories. U niektórych deweloperów jest to skuteczne źródło pozyskiwania potencjalnych klientów. No i tutaj możesz mierzyć, jaka jest liczba obserwujących Twój profil, jaki jest zasięg Twoich postów, na przykład w skali tygodnia czy w skali miesiąca. I ostatni punkt to jest reklama outdoor. Mam tutaj na myśli banery czy też billboardy reklamowe. Jest to taka najbardziej popularna forma reklamy. Oczywiście możemy umieścić baner przy drodze, możemy umieścić go na płocie. Tutaj ciężko właściwie mówić o wskaźnikach, bo raczej jest to reklama, która ma budować świadomość danej marki czy też inwestycji w oczach klientów. Ciężko jest u dewelopera zmierzyć, ile osób weszło na stronę na przykład z banera.
Na koniec dam Ci jeszcze takie 3 bonusowe kanały pozyskiwania klientów, które też wykorzystują niektórzy nasi klienci, ale też inni deweloperzy. Pierwszy z nich to jest kanał na YouTube. Zwróć uwagę, jak niewielu deweloperów prowadzi kanał na YouTube. Mam klienta, który prowadzi taki kanał, sprzedaje on domy, no i tam wygenerował pierwsze sprzedaże w ogóle w przedsprzedaży, publikując po prostu film na YouTubie. Tak, oczywiście on ma już grono subskrybentów, ale jest to ciekawa forma i jeszcze nie zagospodarowana przez deweloperów, a forma wideo jest oczywiście bardzo dobrą formą marketingu. Drugi z nich to jest influencer marketing. Chodzi o to, że mamy znaną osobę, która na przykład promuje naszą inwestycję i to się dzieje w świecie deweloperskim. Na przykład jest taka inwestycja Fort Forest w Międzyzdrojach i ją promuje kilku influencerów, ale taka forma marketingu według mnie sprawdza się bardziej w inwestycjach premium, w inwestycjach, gdzie chcemy dotrzeć do konkretnej grupy docelowej, bardzo wąskiej i dany influencer posiada właśnie dostęp do tej grupy. Tak samo troszeczkę jak pośrednik nieruchomości. No i ostatni taki kanał to są polecenia od Twoich klientów. Zwróć uwagę, że na przykład budowałeś jakąś inwestycję, jakieś domy, załóżmy 4 lata temu w jednym miejscu, no i teraz budujesz po sąsiedzku na działce obok kolejną inwestycję. Może tak się wydarzyć, że klienci, którzy wcześniej od Ciebie zakupili, jeżeli oni byli zadowoleni, zapraszali tam swoich znajomych, zapraszali rodzinę, no to ich rodzina zdecyduje się też kupić na osiedlu obok, bo powiedzą, kurczę, fajna lokalizacja, fajne domy, fajny deweloper, polecam, więc oni też kupują, tak? To, co powiedziałem, jest raczej takie niezorganizowane, tak? Jednak możesz przygotować jakieś formy programów, poleceń, programów partnerskich dla Twoich klientów, gdzie po prostu oni otrzymają prowizję w zamian za polecenie, czy też doprowadzenie do sprzedaży. Jak wybrać odpowiednie kanały marketingowe pod Twoją inwestycję deweloperską? Warto według mnie wybrać sobie 3, 4, może 5 kanałów marketingowych, które będziemy inwestować. No i przede wszystkim sprawdzać, jaka jest ich efektywność, tak? Jakie budżety wydajemy i jakie mamy z tego efekty. No i w miarę postępu sprzedaży przesuwać budżet marketingowy z tych mniej efektywnych na te bardziej efektywne. Tak to trzeba robić, to trzeba oczywiście monitorować, dlatego też podawałem te wskaźniki. Możesz też w późniejszych etapach sprzedaży dokładać kolejne kanały marketingowe, no i nawet niskim budżetem sprawdzać, jaka jest ich efektywność, jaki jest koszt pozyskania klienta. Jeżeli okaże się skuteczne, to tam po prostu też dodajesz kolejny budżet. Tak powinno wyglądać zarządzanie kanałami marketingowymi przy promocji inwestycji deweloperskiej. Zwróć też uwagę, że nie zawsze wysoka liczba leadów przekłada się na skuteczną sprzedaż. Być może problem nie jest w marketingu, ale właśnie w procesie sprzedaży. Zastanów się, czy w ogóle masz proces sprzedaży, Przede wszystkim, jak szybko podejmujesz kontakt z potencjalnym klientem, jak szybko dostaje on ofertę, czy stosujesz jakieś follow-upy, jakieś przypomnienia, czy w ogóle masz jakiś system CRM, gdzie monitorujesz, na jakim etapie jest konkretny klient. No i przede wszystkim, czy monitorujesz ten cały proces sprzedaży, czy możesz go jakkolwiek zmierzyć, po prostu przedstawić w formie liczbowej. Jako uzupełnienie dzisiejszego odcinka polecam Ci pobrać 6 bezpłatnych narzędzi marketingowych dla dewelopera. Link do pobrania tych materiałów znajdziesz w opisie tego filmu i tam na przykład znajdziesz mini CRM, który możesz właśnie wykorzystać w swojej inwestycji. Znajdziesz też listę wskaźników marketingowych, które powinieneś monitorować, prowadząc właśnie sprzedaż czy też marketing Twojej inwestycji deweloperskiej. I to wszystko jeszcze z omówieniem w formie wideo, które również ja prowadzę, także serdecznie zapraszam Cię do pobrania tych materiałów. Na koniec oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji, zostawiania łapek w górę, komentowania i udostępnienia tego materiału. Odcinki pojawiają się tutaj co 2 tygodnie. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Michał Stachowiak.